Śmierć Magdy Ame, wybitnej piosenkarki, aktorki i reżyserki, poruszyła fanów w całej Polsce. Artystka zmarła w wieku 76 lat, a informację o jej odejściu przekazali w piątkowe popołudnie jej synowie Mateusz i Franciszek za pośrednictwem mediów społecznościowych. W krótkim, ale bardzo emocjonalnym wpisie napisali, że odeszła ich ukochana mama i babcia, podkreślając, że Magda Ame lubiła zaglądać do internetu i pisać do swoich odbiorców. Po jej śmierci szczególnego znaczenia nabrał ostatni wpis artystki, opublikowany 21 września. Był to refleksyjny tekst inspirowany słowami Wisławy Szymborskiej z wiersza Opis czwartej nad ranem. Magda Ame pisała w nim o niepokoju współczesnego świata, wojnach, odchodzeniu bliskich i lęku przed nieznanym, a jednocześnie o potrzebie ucieczki w sny i marzenia. W dalszej części przywołała własne, sprzed lat słowa o tym, że we śnie wszystko wydaje się piękniejsze i daje poczucie szczęścia. Na zakończenie życzyła dobrych snów na niedobre czasy, wspominając o końcu lata i nadchodzącej jesieni, wyrażając nadzieję, że będzie ona łaskawa. Dziś jej ostatni wpis odbierany jest jako symboliczne, pełne poezji pożegnanie, które porusza i pozostaje w pamięci czytelników.